I tak, i nie. Nie jest już ten taki moment, w którym moglibyśmy się obawiać tego, że deweloper się pojawi i ucieknie z naszymi pieniędzmi, jeśli jest deweloperem w rozumieniu ustawy, a w rozumieniu ustawy deweloper to jest ten, który ma rachunek powierniczy. Natomiast są sytuacje, w których kupowanie dziury w ziemi pozwala na wybranie dogodnego do nas lokalu, a nie pozostawianie w ostatnim momencie wyboru, czyli tego, co ktoś już nie wybrał.
Z kilku powodów warto kupować już mieszkanie gotowe, oddane do użytkowania, dlatego że oczywiście jest to bezpieczniejsze. Mimo że chroni nas ustawa deweloperska, rachunek powierniczy, który już wiele osób uchronił od straty swoich pieniędzy, no to jednak mimo wszystko, jak mamy to mieszkanie gotowe, to już jest pewne. Po pierwsze. Po drugie, pamiętajcie, że jak kupujemy nieruchomość w budowie i bierzemy to jeszcze na kredyt, no to już w trakcie tej budowy zaczynamy spłacać raty. One oczywiście są częściowo rosną wraz z zaangażowaniem kapitału, który wypłaca bank, ale nadal wtedy prawdopodobnie jesteśmy w takiej sytuacji, że płacimy ratę za kredyt już i jeszcze środki za wynajem. Więc tutaj z tej perspektywy lepiej kupić już mieszkanie gotowe, oddane do użytkowania.